Siemanko, witam. Słuchajcie, minęło osiem lat od ostatniego e, nagrania, kiedy opowiadałem o tym, co sprawdzić i jak sprawdzić i dlaczego sprawdzić przed zakupem motocykla. A więc postanowiłem nagrać jeszcze raz ten filmik. E, I postanowiłem to zrobić na motocyklu o wiele, wiele starszym, z osiemdziesiątego trzeciego roku, Kawasaki K Z pięćset pięćdziesiąt Spectre. E, dlaczego? Ponieważ ma on kilka wycieków, kilka innych wad oraz dlatego, że nieważne, czy ten motocykl jest z osiemdziesiątego trzeciego, dziewięćdziesiątego trzeciego czy z dwa tysiące dziewiętnastego, zawsze sprawdzacie to samo. Checklista się nie zmienia, zawsze są te same elementy, które należy sprawdzić, o których sobie dzisiaj opowiemy, tak? Pierwsza rzecz, bardzo ważna, motocykl oglądajcie w co najmniej dwie osoby, tak? Weźcie ze sobą kumpla, który będzie tym, e, takim waszym głosem rozsądku, ponieważ zawsze kupując motocykl jesteśmy podekscytowani, przeoczymy wtedy połowę rzeczy, która tak naprawdę jest, e, nie tak z tym motocyklem, nie zadamy połowy pytań i po prostu kupimy coś, e, co będziemy później żałować, tak? A nasz kumpel, tak jak mówię, będzie tym głosem rozsądku, powie nam, słuchaj, to jest nie tak, to jest nie tak, nie warto, albo weź tutaj jeszcze coś zapytaj, tak? E, kolejna rzecz to wygląd zewnętrzny. Wiadomo, przy motocyklu starszym, jak i nowszym, wszelkie mankamenty, tutaj widać je bardziej, tak? Ten jest jakby powłoka lakiernicza jest taka sama na całym motocyklu, nie jest on gdzieś super ekstra pomalowany, że widać, że jest super nowe elementy, tu jest wszystko takie samo. Na nowym motocyklu jest troszeczkę gorzej, aczkolwiek możemy się dopatrzeć, tak, po śrubeczkach, po nakrętkach, po plastikach, czy coś jest bardziej wypłowiałe, mniej wypłowiałe, czy coś zostało zmieniane. Także zwróćcie na to uwagę, bo może to maskować jakieś tam e, historię powypadkową tego e, motocykla, tak? Kiedy stan zewnętrzny nam się podoba, przechodzimy do bardziej mechanicznych spraw i, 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 i e, dokładniejszych oględzin, tak? Pierwsza rzecz, rzecz bardzo nieoczywista, to e, bak, a bardziej to, co się znajduje w środku baku. Dużo motocykli jest sprowadzanych z, z Anglii, z Wielkiej Brytanii, dużo motocykli stoi pod chmurką i w baku potrafi być naprawdę syf, potrafi być rdza tak poważna, że baki trzymają się <laughs> tylko na, na samej farbie. Także sprawdźcie to, zajrzyjcie do środka, podświećcie sobie latareczką, zobaczcie, co tam jest. No, wymiana baku na samym początku to już czasami bywa kosztowny wydatek, szczególnie jeśli zatka nam się cały tutaj układ paliwowy w nowszych motocyklach, tak? Druga rzecz, wszelkiego rodzaju wycieki, tak? Tak jak mówiłem, ten motocykl ma kilka wad, które W następnych filmikach postaram się jakoś tam bardziej pokazać, czy coś spróbujemy zrobić, pomajsterkować. Jak widzimy, tutaj cieknie nam z, ze sprzęgła, tak, tam widzimy w głębi jest duży wyciek, to spod pokrywy zaworów jest, jak się rozgrzeje. Tu również są ślady, że cieknie nam z lagów, także uszczelniacze są do zrobienia, ale to nic, dlatego Wam pokazuję ten, ten motocykl, bo nie jest on idealny, a tak jak mówię, sprawdzamy zawsze te same elementy, tak. Oczywiście sprawdzamy całą elektrykę, czy wszystko działa, światła, kierunkowskazy, wskaźniki, cała elektronika, czy wszystko jest ok. Sprawdzamy sobie również hamulce, tak, to nieodzowny element, jak widzicie, <laughs> te hamulce się zmieniają, tylko ilość tłoczków, czy jest A B S i tak dalej, i tak dalej. Sprawdzamy je zawsze tak samo, patrzymy sobie na tarczę, tak, przejeżdżamy ręką, czy czujemy jakieś duże tutaj wgłębienia, czy jest tutaj duży rant, który może kwalifikować tą tarczę do wymiany. Zaglądamy sobie do środka, gdzie widać klocek, widzimy, jak bardzo jest on zużyty, czy trzeba go wymieniać. W przypadku tego motocykla mamy hamulce bębnowe z tyłu, gdzie jest podziałka, tak, tutaj jest na maksa praktycznie nowy, tutaj jak już jest zużyty do końca, także mieści się w naszym przedziale, tak. Tuż jeszcze sprawdzamy łożysko główki ramy, tak, wciskamy przedni hamulec i pchamy motocykl do przodu, tak żeby zanurkował na zawieszeniu. Jeśli wyczujemy gdzieś tutaj jakieś kliknięcie, przeskoczenie, usłyszymy jakiś dźwięk, znaczyć to może, że łożysko główki ramy nadaje się do wymiany. No i jest to już w zależności od motocykla bardziej lub mniej skomplikowana czynność. Możemy oczywiście ją zrobić samemu, tutaj też będziemy to robić, ale to w jakichś tam późniejszych filmikach, tak? Opony. Tu jest bardzo dobry przykład, tak? Ta opona, słuchajcie, jest nowa, tak? Jest nowa, ma jeszcze te tak zwane cycki, ma piękny bieżnik i tak dalej, ale ta opona, moi drodzy, jest z dwa tysiące czternastego roku. Czyli ona ma już, kurczę, no, swoje lata świetności powinna mieć e, za sobą. E, to, że ona jest nowa, on to jest leżak po prostu, tak? To jest opona leżakowana, e, ona ma jeszcze jakieś tam swoje właściwości, ale pamiętajcie, że z czasem opony twardnieją, ta guma twardnieje, ona traci swoją przyczepność i tak dalej. Gdyby to był motocykl sportowy, motocykl wyczynowy, ta opona by w życiu tutaj nie miała zastosowania, ponieważ to byłoby to już totalnie niebezpieczne, tak? Przy takim sprzęcie jak ten, no to jeszcze wiadomo, tak, nie jeździmy tym szybko, to jest tylko weekendowa taka e, zabaweczka i, i, i bardziej sprzęt, który już e, będzie klasykiem, bo jest to dosyć rzadko spotykany model. E, także jak, naj, jak najbardziej jest to dopuszczalne. Jak to sprawdzić? Szukacie sobie, nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj mamy e, dwudziesty szósty czternasty, czyli dwudziesty szósty tydzień dwa tysiące czternastego roku. I to zawsze pokazuje nam datę, datę produkcji tego motocykla, tak? Jeśli już mamy te rzeczy e, sprawdzone, oczywiście możemy sprawdzić również łańcuch, naciąg łańcucha też jest e, wskaźnik. Tutaj tego nie mamy, mamy wał kardana, bez obsługówka, e, tak naprawdę, aczkolwiek będziemy tutaj wymieniać olej e, w najbliższym czasie, rozbierać to wszystko, e, zobaczymy, co tam e, skrywa się w środku. Słuchajcie, jak już mamy ogarnięty stan zewnętrzny, przechodzimy do stanu technicznego jakby wewnątrz całego motocykla, to co się skrywa w środku, czyli serce, silnik. Odpalamy na zimnym silniku, tak? Zawsze proście sprzedawcę, że ma być zimny silnik, tak? Nie tam letni czy jakiś inny, nie miał być odpalany, dopiero co jeżdżony, że ktoś przyjeżdża z trasy, ma być y, zimny. Dlaczego? Bo przy zimnym silniku może przy pierwszym odpaleniu każdego dnia możemy zauważyć y, niebieski dym, znaczy, że uszczelniacze czy pierścienie jest już coś do wymiany, czy zawory, e, jakieś inne rzeczy, tak, mechaniczne. Mogą być jakieś y, stuki słyszalne, zanim olej się rozejdzie, zanim to wszystko się rozgrzeje. E, Także bardzo ważna rzecz, sprawdźcie to sobie przed, yy, znaczy sprawdźcie to sobie na zimnym e, silniku, tak? Jak się silnik rozgrzeje, mamy dwie opcje. Albo wsiadamy oczywiście na jazdę testową, albo jeśli to, tak jak ten motocykl ma yy, stopkę centralną, stawiamy go sobie na stopkę centralną, odpalamy, tak, wrzucamy jedyneczkę i przełączamy biegi sobie do góry, żeby zobaczyć, czy nie wyskakują, tak? To samo robimy w czasie jazdy, czyli z jak najmniejszą prędkością wrzucamy jak najbliższy, najwyższy bieg i dodajemy mocniej gazu, żeby zobaczyć, czy ten bieg nam nie wyskoczy. Dlaczego to robimy? Szczególnie przy motocyklach sportowych, drugi bieg najczęściej używany, wszyscy jedynka, dwójka, dzida, tak, i wówczas te biegi są, się zużywają, zębatki, także może się okazać, że kupując taki motocykl będziemy chcieli przyspieszyć, będziemy chcieli z trójki kogoś wyprzedzić i nagle ten bieg nam wyskoczy, wskoczy nam na neutralny lub e, zmieli się lub e, jeszcze co innego, tak? E, w czasie jazdy, jazdy testowej oczywiście wszelkie wibracje, które dochodzą gdzieś tutaj z rejonu e, kierownicy, e, już powinny eliminować ten motocykl, tak? Wszędzie wszelkie ściąganie na prawą czy na lewą stronę powinno eliminować motocykl, tak? Nie chcecie czegoś takiego, takie zjawisko nie powinno występować przy motocyklu zdrowym, zdrowym w sensie rama jest prosta, wszystko jest proste, puszczacie kierownicę i ten motocykl jedzie prosto, nie ma żadnej wibracji, e, niczego takiego. Także jeśli e, takie coś występuje, niech to będzie sygnał dla Was, że e, coś jest nie tak, tak? I najważniejsza kwestia, słuchajcie, siedząc na motocyklu ma być Wam wygodnie i macie czuć ten motocykl. To jest Wasz sprzęt, na którym Wy będziecie jeździć, tak? Także poczujcie go, sprawdźcie, czy jest on dla Was, czy nie jest on dla Was za ciężki, czy nie jest on dla Was za duży, za wysoki, za mały, czy, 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 czy wszystko ogarniacie, czy macie dostęp do hamulca jednego, drugiego, czy wszystko jest ok, bo Przy jeździe na motocyklu to są ułamki sekund, tak? To, to nie może być tak, że wy nagle będziecie gdzieś tam szukać e, sobie hamulca, czy będziecie zahaczać nogą przy e, zmianie biegu. Macie się czuć dobrze na tym motocyklu i on ma być dopasowany e, do was tak naprawdę, nie? To jest wasze życie i zdrowie, także e, słuchajcie, no sprawdzajcie sobie wszystko, to tak jak mówię, dwie osoby, e, ten głos rozsądku niech z wami będzie, nie kupujcie nigdy e, taką ekscytacją i, i, i tak dalej, tylko na chłodno to wszystko kalkulujcie, bo to, to jest wasze życie i zdrowie na, na kółkach i wasza przyjemność i, i, i to ma dawać frajdę przede wszystkim, a nie stać w garażu, być zepsute, czy e, stresować was, że coś jest nie tak. Także dzięki, subskrybujcie, mam nadzieję, że niedługo będzie więcej filmików, tak jak mówię, spróbujemy go sobie rozebrać, naprawić, e, będą też inne motocykle, także e, no i inne też oczywiście filmiki troszeczkę w innej tematyce, także zapraszam, dzięki, do zobaczenia, cześć.